Witam wszystkich po przerwie. Ostatnia próba koszenia rzepaku skończyła się niepowodzeniem. Wilgotność koło 11. Jeszcze mało tego, godzinę od tego, jak żeśmy od próby koszenia, popadał deszcz. Wczoraj była pauza. Też tak co chwilę dopadywało. Tak średnio co godzinkę spadło po litrze, żeby nie szło kosić. Także mówię, opady są takie, że ani uprawy nie da się głębszej zrobić, bo ziemia pod spodem sucha, ani kosić, bo to dolewa tak, że się by się kurwa nie kurzyło. Dzisiaj jest piątek, 4 sierpnia. Jedziemy na najdalsze pole od gospodarstwa. Nie patrzymy już. Będziemy próbować. Będzie co będzie, aby było poniżej 10 i będziemy walczyć. Także widzimy się na polu. Znajdujemy się właśnie na polu. Także widać, część wykoszona, część została. Tutaj nasze pole jest, tak jak stoi John Deere, aż tam, aż do pszenicy. Około 20 hektarów, także dzisiaj nie ma szans, żeby to zdjąć, jakkolwiek. Ale kurzy się. No i coraz lepsze będzie do wieczora, myślę. Już nie ma na co czekać. Także przesiadamy się i będziemy jechać do domu, rozładowywać. A i strupek kosi. Strupek nasz, kurde. Robiliby nowe, taki sam, ale nowy, żeby był, niezużyty, z taką samą elektroniką. Jedziemy dzisiaj, nawet kredyt by się wzięło i bierzemy nowego, ale już takich nie robią. A tych nowych to tam kabelków, a kabelków. Także w biegu sypiemy, żeby nie tracić czasu, bo i tak żeśmy od chuja czasu stracili przez te jebane deszcze, że tak brzydko powiem. O i ten deszcz nic nie wniósł, a i kosić nie pozwoli. No, trochę się kurde osypał. Tak rośnie. Jesteśmy na podwórku i cofamy przyczepę do magazynu. Magazyn trochę kusy.
Na maksa do tyłu! Kurwa, chwila prawdy. Czy lepiej ją podnieść, żeby bardziej poleciało? Dobra, ready, steady, go! Ty było 60 ton? Prawie. To teraz też musi. Teraz tak wyjechać, żeby nie wyciągnąć tego tutaj. <laughs> Trzeba zgarnąć tą folię, zabrać, żeby jej ładowarką nie starmosić. Ta przyczepa jak ci mogę, ale jeszcze jedna by podejrzewam, że taką by tu jeszcze jedną wcisnął. Bo ta HLK długa zielona, ona jest chujowo, bo jest o metr za... dłuższa jest o metr i może być problem. Ją trzeba do samej ściany cofnąć, żeby ona tu weszła. Lecą te zapiski tajne. Przydałby się drugi kombajn, szybciej by to szło, ale to wtedy z odwozem byłby problem. Nie miałby kto jeździć. W końcu prosto kosi. A nie tak jak jęczmień wycinał slalomem. Zjebał ten siłownik, tu kurwa, muszę to wymienić. Już nawet oglądałem u Perkinsa. Trzeba wszystko rozebrać. Jakoś kurde nie mam ochoty tego robić. Ale zobaczymy, co to jest. To jeszcze tam coś z tyłu jest? To teraz jak dosypię, to trzeba będzie jechać, nie? Nie no, tu nie ma na co czekać, bo... No nic. Kurwa, tylko że tutaj jest woda w plandece chyba.
No nie chyba tylko... A nie, nie ma wody. No. Także tam jest. Patrzałeś, czy się nie sypie? Nie patrzałeś. Bo tam pianka jest w razie czego. No zobaczymy, co to warte jest. Nie, już nie będę czekał. Tylko szkoda, że słońca nie ma. Tak jeszcze zanim wyjechałem z podwórka, to miałem chęć tamtą szczepę do wina wrzucić. Do tego, co pszenżyto było. 7,3 to jest 8,3. O. Schnie, bo słychać, że strzela ściernia. Klucz do burt. Jest, dobra, mam. Tu się nie sypie. Na prawą stronę muszę kiper zrobić. Tu się sypie. Się nie sypie. Ale tu woda wlazła chyba. O, tu się będzie sypać. No tu trzeba będzie podpianować, bo tu będziemy siać. Daj piankę, bo tu będzie lecieć. Nie ma to. No i dobra, tu jest. Tutaj jest ok. Tu raczej nie powinno się sypać. Aczkolwiek. O, jeszcze jeden zbiornik i wyjazd. Spoczko. Aczkolwiek dla pewności. Te dwie jeszcze może ścisnę tam. Te dwie ścisnę i tamtą może do tyłu na środek. Ile zleci, tyle zleci. A reszta najwyżej do łyżki, nie? Jedziemy za kombajnem. Może nie objechać.
Zaczynało go łamać. Kurczę, trzeba było kosić wtedy, jak byliśmy. To jest drugie podejście do tego pola. Bo mieliśmy, tutaj są trzy odmiany. Jest Arabela, Derrick i Exoter. Exotera skosiliśmy jakieś, nie wiem, 2 tygodnie temu. Zaraz po jęczmieniu pojechaliśmy go kosić. Skrzyp tu się trafia, też będzie trzeba autem tu podjechać, sprawdzić pH jakie tu jest. Będzie trzeba chyba wapna kupić. Ze dwa auta. O, tu widzę, chłopaki już pokosili, potalerzowali. Też Lemken Rubin. Nie no, jednak robi to robotę. Teraz tutaj taki plan będzie z tym rzepaczyskiem, to będzie pszenica. Siana bezorkowo. Czekamy, aż powschodzą samosiewy. Brona talerzowa, żeby to zniszczyć. No i później karat. I pronto będzie. I będzie pronto później. No szkoda, że tylko dzisiaj i jutro mamy okienko pogodowe, nie? Tutaj sąsiedzi mają nieruszone. Nam zostało jeszcze trochę. Kradniemy, kradniemy ile wlezie. Dobra, jedzie, mamy nasypane. Nie wiem, czy się nagrało, czy nie nagrało, bo straciłem rachubę, w którym momencie mi się kamera wyłączyła. Ciągamy pod górkę. Jeszcze by weszło na przyczepy coś nie coś, ale nie ma co czekać, szkoda czasu. Się wdrapujemy. Wejdzie. Na E4. Tamten drugi bez korekty by nie weszedł. Ten ma nową mapę wgraną. Troszkę więcej koni niż fabryka dała. I to czuć. Tutaj rowerzysta widzę leci. A, widzimy się na rozładunku.
Pędzony z wiatrem poprzez świat szeroki, oglądam się za siebie.
Drzemie w sercu gdzieś głęboko, że wkrótce znajdę ciebie. I powróci znów sens wyznanych słów, słów szeptanych cicho sobie. A nadziei głos podszeptuje wciąż, że gdy się spotkamy, zaśpiewamy tak. Naj, na, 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 wo, naj, na, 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 na. Naj, na, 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 wo, naj, na, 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 na. Naj, na, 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 wo, naj, na, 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 na. Naj, na, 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 wo, naj, na, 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 na. Życie unosi dzisiaj mnie wysoko, wysoko ku obłokom. Los się uśmiecha do mnie, szczęście niesie, prowadzi prostą drogą. Lecz bez ciebie dziś świat jest taki zły, giną gdzieś kolory lata. Jeśli przyjdziesz tu, radość wróci znów, mocno cię przytulę i zaśpiewam tak. Pędzony z wiatrem poprzez świat szeroki, oglądam się za siebie. Nadzieja drzemie w sercu gdzieś głęboko, że wkrótce znajdę ciebie. Kiedy przyjdziesz tu, miłość wróci znów, wrócą nam kolory lata. A nadziei głos podszeptuje wciąż, że gdy się spotkamy, zaśpiewamy tak.
Poczekaj, a zobacz, czy bolce są od kipru. Na środku. Jest? Dobrze są? Co się stanęło? A tamtą zetorem wykiprujemy. Stań sobie, Filip, z drugiej strony, bo tam klin jest do zdjęcia. Ja wejdę. Opiera się o belkę? Kurwa, chujowo. Co? Pierwszy żniwny dzień, gdzie można dłużej pokosić. Wilgotność około 8. Także haratamy dalej. Wyjazd trochę stromy. Bruzda, o, udało się. Mamy to.
Szarówka. Tu zostało około 28 metrów. I tam też jeszcze z 8 hektarów. Kamery.
To co?
To co? Prawa autorskie? Prawa autorskie, dobra.
22:30. Jeszcze dwa metaltechy. Trzy słowa do kamery.
Trzy słowa do kamery, pole skończone.
I dzwoni telefon.
Skończone i będziemy jechać do domu.
Godzina?
Ostatnia. Kurwa.
Ostatnia.
23:30.
23:30.
Już zmieściło się, idź spać, my już się spinamy, jedziemy do domu.
When them boys in the party, everybody put up their hands. I get a half a mil for my beats, you get a couple grand. Never gon' see the day that I ain't got the upper hand. I'm respected from California, way down to Japan. I'm a real producer and you just a piano man. The songs don't top the charts, I heard them, I'm not a fan. Niggas talking greasy, I'm the one that gave them their chance. Somebody need to tell them that they can't do it like I can.
Girl, just speak up and stop my mumbling. I don't think you came clear. Sitting on the top, it's hard to hear you from way up there. Saw you trying to act cute on TV, just let me get it there. Skipping your choice last weekend, that's right, you wasn't there.
Push me, and then just hurt me, till I can get my satisfaction, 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 satisfaction.
Push me, and then just Me till I can get my satisfaction.
Push me, and then just hurt me, till I get my satisfaction.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. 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 Faction.
Paint the picture of the perfect place. They got it better than when anyone's told you. They'll be the king of hearts and you're the queen of spades. Then we'll fight for you like we were your soldiers. I know we got it good, but they got it made. The grass is getting greener each day. I know things are looking up, the sun will take us down. Anybody's knowing my name. They got all the right friends and all the right places. So yeah, we're going down. They got all the right rules and all the right places. So yeah, we're going down. Everybody knows where we're going. Yeah, we're going down. I said, everybody knows where we're going. Yeah, we're going down. Think I'm special? Do you think I'm nice? Am I bright enough to shine in your spaces? Between the noise you hear and the sound you like, are we just sinking in the ocean of faces? It can't be possible, the rain can fall only when it's over our heads. The